Studio Plotagon prezentuje wam specjalny filmik pod tytułem Roman próbuje mi zepsuć imprezę z okazji dwustu subskrypcji.
Rany Julek, tutaj nie ma nic ciekawego w telewizji. Tylko same jakieś badziewie. Zastanawiam się, co Studio Plotagon teraz robi. Pewnie robi jakąś imprezę. I chyba już się domyślam. On wbił na swoim kanale dwieście subów i zamierza zaprosić tylko te osoby, które grzecznie się zachowują, oprócz mnie. I to mnie złości. Co mogę zrobić w takiej sytuacji? Wiem, co zrobię. Zamierzam popsuć mu imprezę. O tak, tak, tak. Popsuję mu. Tu go porządnie nauczy. No więc chodźmy.
Tymczasem u mnie w domu.
Gratuluję ci z okazji dwustu subów, Mikołaju.
Bardzo dziękuję, Mati. To dla mnie wielki zaszczyt.
Ja z Kają chcemy ci pogratulować z okazji dwieście subskrypcji.
No właśnie, gratulujemy ci z okazji dwustu subów.
Dziękuję wam, dziewczyny. Jesteście bardzo miłe dla mnie.
Gratuluję wbicia dwieście subskrybentów.
Dziękuję, Ginger Pojlaku. To dla mnie wielki zaszczyt, że mi tak życzysz.
Gratuluję ci, Mikołaj.
Zgadzam się z Megalodonem, gratuluję ci.
Ja też. Gratulacje, Mikołaj.
Ja również. Gratuluję ci.
Potwierdzam to co inni. Gratuluję ci. Zasłużyłeś na to.
Zgadzam się z nimi. Zasłużyłeś na to. Gratulacje.
Bardzo dziękuję, Megalodon, Michal, Krzysztofie Plotagonie, Ozonku, Diego i Giderze Niejadku. Naprawdę bardzo się cieszę, że mi tak życzycie. Jestem zadowolony. No dobrze, skoro wszyscy już tutaj są, możemy już zacząć imprezę z okazji dwustu subskrypcji na moim kanale. No więc zaczynajmy!
Nie tak prędko. Nie możesz rozpoczynać tą głupią imprezę. Jest żenująca.
Roman, a co ty tutaj robisz w moim domu i na mojej imprezie? Nie wiesz, że nie masz tutaj wstępu do mojej imprezy? Nie pamiętasz, jak spaliłeś szkołę na kanale Plotagon Animacjonki? To wtedy miałeś duże kłopoty. No ale teraz już totalnie przesadziłeś. Wynoś się z tego domu i więcej tu nie przychódź. Dobrze?
Nie będziesz mi kazał, co mam robić. Mogę robić, co chcę. Odwołaj tą imprezę natychmiast.
Nie!
Jeśli natychmiast nie odwołasz tej imprezy, to będę dokuczał Grazie i Kaję.
No dobra, sam o to prosiłeś. Grażynka, Kaja, zajmijcie się tym Romanem, co? Bo ten próbuje mi popsuć imprezę, a ja z nim już nie wytrzymam.
Roman, nie będziesz nas dokuczał, ponieważ mamy już ciebie dosyć. Pamiętasz, jak spaliłeś szkołę na naszym kanale? Miałeś wtedy bardzo duże kłopoty. A teraz próbujesz popsuć imprezę Studio Plotagona. Żenada.
Grażynka ma rację, Roman. Nie chcemy cię tutaj na tym imprezie. Natychmiast stąd uciekaj, bo inaczej nie wystąpisz w kolejnym odcinku naszego serialu. Uciekaj natychmiast. Nie żartujemy.
Dobra, dobra, poddaję się, już uciekam, ale jeszcze tego pożałujecie.
Ta, na pewno.
Bardzo wam dziękuję, że wypędziliście tego Romana z mojego domu. Zasłużyliście sobie na medal, dziewczyny.
Drobiazg Mikołaj.
No dobra, skoro Roman już wyszedł z mojego domu, możemy wreszcie zacząć imprezę. A zatem tańczmy, moi drodzy. Zanim ten film się skończy, chcę wam serdecznie podziękować za dwieście subskrypcji na moim kanale. Bez was nigdy bym nie tworzył takich specjalnych filmików, żebyście je oglądali, tylko dla siebie bym tworzył. I obiecuję, że więcej filmów pojawi się na kanale, więc troszkę cierpliwości, kochani, ale jeszcze raz was za to dziękuję za dwieście subskrypcji. Jesteście dla mnie po prostu super. Po prostu super jesteście. No więc, tak jak Grażynka zawsze mówi na końcu tego filmu, z Bogiem, moi drodzy!